Cześć, witajcie, siemanko, z tej strony Arek. Na razie dalej bez Oliwerka, Oliwerek dalej w Polsce, ja do niego się wybieram za tydzień. Ale dzisiaj musiałem nagrać film, bo jest nowość, rewelacja. Oliwerek to odkrył na internecie. Zobaczcie, co tu jest. Nowa FIFA Panini trzysta sześćdziesiąt pięć już jest właśnie. Oj, coś mi się włączyło. Tutaj jest już zapowiedź nowej FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć yy, dwa tysiące dwadzieścia cztery. Zestaw startowy znaleźliśmy na Allegro. Taki zestaw kosztuje sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. I co będzie w zestawie startowym polskim, bo to jest polski, trzy, trzy saszetki, trzy karty zlimitowane i jedna karta coins. Premiera, zobaczcie, sierpień, wrzesień dwa tysiące dwudziesty trzeci. Także trzeba czekać jeszcze troszkę, akurat chyba jak pójdziecie do szkoły w Polsce, to wam dadzą nowy zestaw. I tu taki krótki opis, co jeszcze mamy. Tu mamy jeszcze jedną saszetkę, można sobie kliknąć. Saszetka będzie kosztować sześć dziewięćdziesiąt, jedna, sześć kart. Co tam jeszcze zobaczyłem? Yy, jeszcze gdzieś była. Co my tu mamy? O, na przykład duża puszka jest też, będzie. Puszce dużej, puszka duża będzie kosztować siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. A w puszce dużej, gdzie jest opis, mamy opis, zawartość dziewięć saszetek, trzy karty z limitowanej edycji i jedna karta coins. Także koszt takiej dużej puszki będzie osiemdziesiąt złotych. No jest trochę pieniążków, ale ciekawe, jakie będą drużyny. Właśnie tak się to prezentuje na sklepie Allegro. Już można w sklepie na Allegro takim można nawet kupować, jest przedsprzedaż. Jak w opisie pisze, prawdopodobny premiera jest trzydziestego września, trzydziestego sierpnia, trzydziestego pierwszego sierpnia tego roku, także dzień przed szkołą, rozpoczęciem. A ja Wam jeszcze tu pokażę, mam taką jeszcze jedną stronę. Tutaj mam właśnie taka niemiecka strona, gdzie tak wyglądają te zestawy. Nie wiem, czy to są oficjalne już zdjęcia, bo ładnie to wygląda, ale czy tak jest tylko taki przykładowy obrazek. Tutaj na przykład jest multipack, jak sobie naciśniemy. O, i tu jest w niemieckim multipacku będzie cena osiem dziewięćdziesiąt, sześć saszetek, jedna limitka normalna, jedna coins tylko. Także ładne kolory, jeżeli tak by było naprawdę, to by było super. Bardzo mi się te kolory podobają. Tutaj jeszcze są fatpacki były gdzieś, zaraz zobaczymy. Tutaj zestaw startowy, taki bez obrazka. Tu jest duża puszka niemiecka.
Taka puszka będzie kosztować piętnaście dziewięćdziesiąt, będzie dziesięć paczek i trzy limitki. Także o, tak się prezentuje ta puszka. Właśnie ciekawe, czy to będzie już taki faktyczny obrazek, czy tylko to jest taki przykładowy obrazek. Nie wiem. Te kolory są naprawdę fajne. Tutaj mamy, o, tutaj duża puszka. Po lewej mamy właśnie zestaw startowy. Bardzo fajnie to się prezentuje. Obok jest saszetka. Fatpack dwadzieścia cztery karty plus dwie te karty specjalne pewnie. A zobaczymy sobie tutaj właśnie zestaw startowy niemiecki. Tak, i ma kosztować aż dwanaście dziewięćdziesiąt. Yy, będzie tak. Oczywiście ten przewodnik jak zawsze, album. Dwie paczki, tylko jedna karta limitowana, także niemiecki starter pack jak zawsze jest wszędzie najgorszy, najdroższy ze wszystkich dotychczasowych kolekcjach. W Niemczech jest nic ciekawego. Tutaj właśnie ten obrazek mnie bardzo ciekawi, czy to jest ten obrazek, jak będzie album wyglądał, bo jakby tak album wyglądał, to dla mnie rewelacja, mi się bardzo podoba. Nie wiem, jakie jest wasze zdanie, napiszcie, czy wam się taki obrazek podoba. Może to jest tylko taki właśnie przy-, przykładowy obrazek z FIFA, bo zawsze są zawodnicy na FIFA, na saszetkach czy na albumie. Tu jest taki właśnie ładny obrazek FIFA ogólnie. Ale jakby tak wyglądało, mi się podoba. No mówię, pytanie, czy to jest tylko tak na razie, bo jeszcze nie ma oficjalnych zdjęć chyba. O, tu jest właśnie z, z jakiś box chyba z premium. Tu jest, tak, premium, cały box premium, o. No tak wygląda fajnie naprawdę. Jeden będzie kosztował pięć euro, jedna saszetka premium, dziesięć kart, w tym trzy specjalne, jedna limitowana, edyś-, limitowana edycja premium, tak. Czyli to tak by było pokrótce. Chciałem tylko tak szybko wam nagrać, pokazać, bo Oli mi to wczoraj wysłał, ten link do tego sklepu i niemieckiego, i polskiego, i mówi tata, tata, będą karty nowe, także będziemy oczywiście zbierać. Zapraszamy właśnie, może będzie szybciej, może później. W opisie pisze, że ma być trzydziestego września. O, jest i Melo. <laughs> Melo. Melo też lubi karty. Zobaczcie, jak mi się tu Melo, o, mój kochany Melo, do tableta mi się tu coś tak no obciera. On to też przychodzi często do nas na filmy. Tak, także mówię, będzie prawdopodobnie trzydziestego sierpnia, może być szybciej. Zaglądacie na nasz kanał. Mamy nadzieję, że będziecie nas oglądać. My z Oliwerkiem będziemy oczywiście i niemieckie zestawy, i polskie, i greckie, i holenderskie, i duńskie, także będzie się działo. <laughs> Nie mogę, przepraszam, że się śmieję, ale zobaczcie, co Melo robi.
Meluśka. Także taki krótki filmik z pozdrowieniami dalej dla Oliwerka i jego kolegów tam u babci, jak się bawi. Ja was wszystkich też pozdrawiam, miłych wakacji jeszcze, odpoczywajcie, oglądajcie mecze i zbierajcie <laughs> karty, zobaczcie, <laughs> co ten Melo tu wyprawia. Pieszczocha jedna słodka. No, także to tyle. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiamy serdecznie ja i Melo chociaż, bo o, Melo ziewa. <laughs> Meluśka. Także miłego dnia i czekajcie na nową kolekcję z Panini FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące dwadzieścia cztery. Tylko u nas. Cześć!